Dzień dobry, Roland Dubowski. Szanowni Państwo, dziś jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego rok. Chcemy skomentować ten dzień. Z nami są pani Marzena Zawodzińska z Pabianic, pan Wojciech Bardoński z Ciechanowa, ja Roland Dubowski z Podlasia. Poproszę o komentarz pana Wojciecha Bardońskiego.
Dzień dobry. Ja może nawet zacząłbym nie tyle od dzisiejszego dnia, od Dnia Marszu Niepodległości, ale chciałbym się odnieść do ostatnich tygodni. Bo ostatnie tygodnie to jest taka, uwidoczniła się na ulicach walka cywilizacji, walka cywilizacji życia i walka cywilizacji śmierci. Z zażenowaniem obserwujemy od kilku tygodni protesty tak zwanych kobiet, kobiet K, czy jak to się mówi, kobiet lekkich obyczajów, które oburzone tym wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego wyszły na ulicę. Oczywiście na marginesie pytanie, czy, czy ten wyrok w tym momencie to nie była jakaś prowokacja, ale to jest tam, no, nie, nie to jest tematem, ale, ale fakt, że są ze względu na obostrzenia jest zakaz manifestacji powyżej pięciu osób, a te kobiety w tysiącach maszerują i, i, i robią to w taki sposób obsceniczny, wulgarny. Dochodzi nawet do, do aktów wandalizmu, ataków na, na kościoły katolickie. I, i jestem oburzony to bezczynnością policji. Normalni ludzie, którzy chcieliby w sposób jakiś kulturalny zamanifestować swoje niezadowolenie, czy jak, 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 jakiekolwiek cokolwiek wyrazić, to no, obawiają się tych mandatów, bo te mandaty naprawdę grożą, naprawdę jest zakaz i, i, i policja aresztuje osoby, które nielegalnie się gromadzą i łamią zakazy. Natomiast z, z, ze zdumieniem obserwujemy te marsze, w których policja nie interweniuje. I też dziwnym zbiegiem okoliczności od niedawna szefem, wiceministrem w rządzie i szefem wszystkich służb, takich jak policja, służby specjalne, wojsko, jest Jarosław Kaczyński we własnej osobie. I czy to jest, czy to nie jest, czy to jest zbieg okoliczności, czy coś w tym jest, że no, y, służby, które w sposób oczywisty nie, no, jeżeli jest zakaz manifestacji powyżej pięciu osób, to powinny wylegitymować, omandatować. Y, skoro my wszyscy jesteśmy zmuszeni chodzić zakneblowani pod pretekstem zarazy, no a tu są jakieś uprzywilejowane osoby, którym zarazy wolno roznosić, wolno manifestować. Co więcej, pisowska telewizja, telewizja, znaczy to jest nasza telewizja polska, którą zawłaszczyła sobie partia PiS, używa w sposób bezczelny jako takiej tuby propagandowej i jest to, jest to taka tuba o na, niskim poziomie i Pozornie potępiając te marsze, de facto je lansuje, propaguje, pokazuje cały czas transmisję, robi zbliżenia na, na jakieś takie najbardziej młode osoby, wykształcone, do, do których nawet tam redaktor jakieś tam parę słów zamienia, pozwala im swobodnie wypowiedzieć swoje poglądy sprzeczne z naszą cywilizacją. I yy, czyli jest to, czyli widać to wsparcie dla tej cywilizacji śmierci ze strony władzy PiSu. I dzisiaj ten Marsz Niepodległości, który bardzo, bardzo mądrzy organizatorzy w ostatniej chwili postanowili zrobić w formie zmotoryzowanej, okazało się, że w, w odróżnieniu od ostatnich lat był jakby przez władzę z kolei źle potraktowany. Czyli, czyli władza, która de facto wspiera nielegalne marsze w, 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 propagujące cywilizację śmierci, nagle jakoś źle traktuje ten marsz w obronie cywilizacji życia, ten marsz Polaków, patriotów. Policja by, była dość agresywna, użyto gazu, broni gładkolufowej. Były ataki na, na spokojnie maszerujących ludzi, na rodziców z dziećmi z bocznych uliczek, zza kordonów policji leciały butelki, prawdopodobnie jakieś tam, no były incydenty i, i nawet gdyby ci manifestujący chcieli jakoś odeprzeć ten atak, policja chroniła tych, tych prowokatorów. Takie, takie, takie dochodzą nas sygnały. I, i jaki, jaki z tego wniosek? No, widać wyraźnie, że już na, najbardziej ludzie, którzy nie dowidzą, nie dosłyszą, powinni zauważyć, że rząd PiSu to nie jest rząd prawy, nie jest rząd sprawiedliwy, to nie jest rząd nasz polski. To jest, yy, można powiedzieć, wyszło szydło z worka. To jest rząd lewacki, antypolski, anty, antychrześcijański, antyludzki. To jest, ja się czuję tak jak w czasie, jak, jak w czasach stalinowskich, kiedy, kiedy, kiedy już we władzach, kiedy władzę cechowała nienawiść do Słowian i chrześcijan. I, i podobnie, po, podobny, podobne odczucie mam pod rządami PiSu, że, że czuć w szeregach tych najwyższych władz PiSu tak jakby pogardę, nienawiść do Słowian i chrześcijan. Gdzie, gdzie te, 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 te już, już, po, już głośno mówi się, że z lewactwem jest ustawka, że te, te, te bojówki lewackie to jest jedno z narzędzi PiSu. I, i dodam jeszcze jedną rzecz, co mnie oburza. Jarosław Kaczyński jakiś czas temu, kilka, kilka, kilka dni, wezwał w związku z atakami na kościoły katolickie, na, na bezczeszczenie naszych świątyń, Szef służb policji, wojska, służb specjalnych, wiceminister wezwał cywilów do obrony świątyń. No to jest skandal. No, ktoś, kto dysponuje tysiącami żołnierzy, wyszkolonych policjantów też, no, wzywa cywilów, czyli tak jakby destabilizuje kraj. Czyli ja, ja to postrzegam jako destabilizację Polski, że to jest, to jest działanie tak jak, jak, jak działanie wroga Polski. No to oddaję głos.
Dziękuję panie, panie Wojciechu. Pani Marzeno, proszę o głos. Wiem, że pani aktywnie spędziła ten dzień. Proszę powiedzieć, jak, jak to się odbyło. jedenastego listopada właśnie tego roku.
Tak, dziękuję. Dzień dobry. No może częściowo aktywnie, bo spacer na cmentarz nie jest aż tak y, wybitnie aktywnie spędzeniem tego dnia, ale chciałabym najpierw nawiązać do wypowiedzi pana Wojciecha. Oczywiście też uważam, że jest to wojna cywilizacji życia z cywilizacją śmierci, ale jest ona haniebnie wykorzystywana do dzielenia narodu. Nigdy wcześniej nie byliśmy tak dramatycznie podzieleni i skłóceni i nigdy wcześniej nie spotkałam się z taką nienawiścią wobec tych, między tymi różnymi grupami. To jest tak, jakby ktoś powiedział, że on nie musi, nie musi, nie, ba, nie obawia się, że naród będzie z nim walczył, bo naród będzie walczył między sobą, o ile w ogóle jeszcze można tutaj mówić o narodzie, ponieważ niektórzy zapewne nie poczuwają się do tego, do bycia częścią narodu, bo bycie częścią narodu to jest branie na siebie jakichś obowiązków. Obowiązków wobec ojczyzny, obowiązków wobec tego wszystkiego, co polskie. Dzisiaj wysłuchałam też konferencji na temat Święta Niepodległości i tam też pojawiały się takie tezy, że wiele osób po prostu nie poczuwa się do tego, żeby jest, że są częścią narodu, wystarczy im pełna micha i właściwie nawet nie wiadomo, czy potrzebują Polski, czy potrzebują niepodległej ojczyzny. Oczywiście dbając o swoje zdrowie i dobre samopoczucie nie oglądam telewizji, więc nie wiem, jak przebiegał marsz. Natomiast czytam rozmaite komentarze na Facebooku i widzę, że no, no, marsz był zmotoryzowany, ale chyba nie całkowicie, bo jakieś tam zamieszki, jakieś tam zajścia miały miejsce i też rozmaite hasła, na przykład Tak, także słuszne, jak żądanie suwerenności czy żądanie niezatrzymywania gospodarki. Natomiast, no, że jeśli rzeczywiście to jest prawda, no to tak trochę nierealistycznie brzmiały hasła o woli współpracy z Zachodem, podczas kiedy przecież wszyscy wiedzą, że to jest już zgniły Zachód, że to już nie jest dla nas żadne Eldorado. No ja spędziłam dzisiejszy dzień, oprócz tego, że na wysłuchaniu konferencji, to jeszcze na cmentarzu, gdzie odwiedziłam pomnik zamordowanych członków Narodowego Związku Robotniczego. Oczywiście oni nie doczekali odzyskania niepodległości, ale do niej zmierzali, oczekiwali jej i zginęli właściwie dążąc do tego, żeby Polska powróciła na mapę Europy. W Pabianicach nie ma zbyt wiele takich miejsc, które można by odwiedzić w związku z Świętem Niepodległości, oczywiście pomijając pomnik legionisty, gdzie co roku odbywają się miejskie obchody. Wiadomo, że obojętnie kto jest u władzy, czy to jest PiS, czy P O, to są to Piłsudczycy. I nawet jeśli przyznają jakieś zasługi Dmowskiemu, to jednak dla nich ojcem niepodległości jest Piłsudski. No i to tyle z mojej strony. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Pani Marzeno. Czy pan Wojciech jeszcze chce coś dodać? Proszę bardzo, panie Wojciechu.
Ja chciałbym dodać, że no, ja, ja nie wierzę w to, że narodu polskiego nie ma. Naród polski cały czas jest, a, a, a cały czas jest to tylko margines tych ludzi zdziczałych. Tak zawsze taki był jakiś, jaki, trochę jakiś, jakiś tam kilka procent takiej pospólstwa, hołoty, kosmopolityzmu zawsze było. W ruchu narodowym jest taka zasada, że jednoczymy wszystkich Polaków, cały naród, z wyjątkiem jakiegoś tam małego procenta tych naj, naj, najbardziej, tych naj, najbogatszych oligarchów, którzy się już tam czują ponad narodowymi jakimiś tam, jakąś arystokracją, oraz taki zawsze też jest na, najniższy margines, najbardziej taki prymitywny, który tam za, za flaszkę wódki nawet matkę jest w stanie sprzedać i skrzywdzić. Tak, także, także to te, ten, ten element, który tam maszerował w tych ostatnich tygodniach, ten, ten antyludzki, co atakował świątynię, to ja kojarzę z tym, z tym najniższym marginesem, który zawsze istniał i tylko y, po prostu z-, zawsze jakaś, jakieś, jakieś służby porządkowe były, które, które trzymały ten margines na marginesie, a tym razem władza wyniosła, y, jakby wspiera ten margines i, i podsyca i, i promuje, promuje, wspiera. Także, bo, bo, bo ta, ta, ta ochrona policji to jest wspieranie tych złych sił najgorszych. Także tego się obawiam.
A i, i ja jeszcze powiem, wszyscy narzekają, że jest jak jest, prawda? A ja trzeba podać receptę, co robić, żeby było dobrze. Cały czas, znaczy tak, jesteśmy w, w, ty, w tych, z powodu tych obostrzeń wszyscy jakby w marazmie, wielu ludzi wpada w depresję, różne, boją się ludzie o przyszłość, o pracę, co to będzie, ale mimo to musimy po, po prostu przetrzymać, nie dać się, organizować się, spotykać się ze sobą, nawet na siłę starać się, że nie, nie, nie zasiedzieć się z domu, wychodzić z domu i organizować, organizować. Cały czas powstają jakieś partie pseudoprawicowe, które nas zdradzają. My proponujemy, w szeregach Narodowego Frontu Polskiego powstaje nowa inicjatywa o nazwie Ruch Społeczny Przymierze Ludowo-Narodowe. Zapraszamy do Narodowego Frontu Polskiego i organizujmy się, bądźmy silni, bądźmy w grupie, damy radę. Bo wróg sam zeżre siebie, cywilizacja śmierci ma to do siebie, że z natury ginie, bo sama siebie najprędzej wyniszcza, a my, my się nie damy. Oddaję głos.
Dziękuję, Panie Wojciechu. Szanowni Państwo, życzmy sobie, żeby ten dzień odzyskania niepodległości, jedenasty czy też inny, jedenastego listopada, aby był obchodzony tak, żeby to był jak najlepszy przykład dla dzieci, dla młodzieży, dla uczniów, dla nas wszystkich, umiłowania ojczyzny, pracy dla ojczyzny nie tylko raz do roku, ale przez cały rok, żebyśmy potrafili nie tylko organicznie pracować, ale się zorganizować i, i przejąć, żeby odpowiedzialni Polacy zaczęli rządzić Polską, przejęli władzę. Także to są takie życzenia, aby, aby nie grano tylko nam na emocjach, żebyśmy nie, nie zatrzymali się w chocholi tańcu za poetą. Proszę Państwa, dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne nasze audycje, programy i dziękuję biorącym, zabierającym głos też za udział. Życzę miłego dnia jeszcze dzisiaj, świętowania Dnia Niepodległości Polski. Do widzenia. Dziękuję bardzo.
Też do widzenia.